Znajomość Excela może być bagatelizowana, szczególnie jeżeli jesteśmy jeszcze na wysokości studiów i nie wiemy, do czego może przydać się ten program. Spotykam się bardzo często z taką właśnie obiegową opinią, w której ludzie uważają, że przecież Excel to prosty program, co może być w nim trudnego, jak on może w ogóle wpływać na karierę, czy są w ogóle jakieś firmy, które z tego Excela korzystają, po co się tego uczyć. Zapytałem zatem kilka osób, co dał im Excel. No i właśnie z odpowiedzi tychże osób będzie składał się dzisiejszy odcinek podcastu, a więc zobacz, co dał im Excel. Zapraszam. Chcesz przenieść swoją karierę na wyższy poziom? Nieważne, czy pracujesz na etacie, czy jesteś przedsiębiorcą. Świetnie trafiłeś. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Zaczniemy od Szymona. Szymon jest moim kursantem i kursy pomogły mu z karierą, a więc posłuchajmy.
Cześć, z tej strony Szymon. Korzystałem z Twoich kursów Excel C V oraz tabele przestawne. Nauka Excela pozwoliła mi przejść dwie rozmowy kwalifikacyjne i przyczyniła się do zmiany stanowiska. Obecnie pracuję w dziale księgowości. Myślę, że byłem taką osobą jak większość, czyli myślałem, że jak zrobię tabelkę czy wykres w Excelu, to już go doskonale umiem. A naprawdę niektórzy ludzie mi potrafili pokazać, jakie cuda można zrobić w Excelu i no tak zazdrościłem im trochę i nie chcę tak górnolotnie zabrzmieć, ale nauka Excela też zbudowała moją pewność siebie, bo myślałem sobie, no w czym ja jestem gorszy od nich, też tak chcę i to mnie zmotywowało do nauki Excela.
Przyszła kolej na Paulinę. Paulinę poznałem na samym początku startu Excellent Work. Mieliśmy nawet okazję wspólnie organizować szkolenie stacjonarne. Było to lata temu. Zobaczmy, jaka była historia Pauliny.
Cześć, mam na imię Paulina i uczę się z Michałem Excela od dwa tysiące osiemnastego roku. Co dała mi nauka tego programu? Zacznijmy po kolei. Na początku poznawanie Excela dało mi dużą frajdę, bo okazało się, że ja i Excel nadajemy na tych samych falach. Oczywiście nie odkryłam tego od razu i zdarzały się trudności, najczęściej w postaci systematyczności, ale do dziś nauka Excela sprawia mi dużo radości. Kolejno, zdobyta w ciągu trzech miesięcy systematycznej nauki wiedza dała mi pewność siebie podczas testów z Excela na rozmowie kwalifikacyjnej. Starałam się wtedy o staż w międzynarodowej korporacji. Bardzo cieszyłam się, kiedy dostałam tę pracę i wiem, że znajomość programu z zielonym logo się do tego przyczyniła.
W pracy oczywiście nie zwolniłam z nauką, robiłam po godzinach kurs tabel przestawnych i uczyłam się ile mogłam, podpatrując koleżanki w pracy. Dzięki temu po okresie wdrożenia mogłam pracować szybko w tym programie, a nawet zautomatyzować niektóre obowiązki, co dało mi trochę wolnego czasu. Poprosiłam o więcej obowiązków, dostałam podwyżkę i cały czas się szkoliłam. Rok temu koleżanka z H R-u, w której czasami pomagałam w Excelu, co zresztą bardzo lubię, rekomendowała mnie do krajowego projektu. Wzięłam w nim udział w roli eksperta od Excela, gdzie zautomatyzowałam formularz wykorzystywany w mojej firmie w Polsce. Ostatnio nawet przygotowywałam raport prezentowany przed osobą, którą w strukturze C E O dzielą tylko dwa poziomy. Dzisiaj wiedza, którą mam, jest dla mnie aktywem, które sprawia, że czuję się atrakcyjna na rynku pracy. Ponadto wiele osób zwraca się do mnie o pomoc, co daje dużą satysfakcję, ale też jest najlepszym potwierdzeniem moich umiejętności. Dużą wartością jest też dla mnie zaufanie przełożonych i współpracowników, którym obdarzają mnie, powierzając kolejne projekty w Excelu. Może Cię to zaskoczy, mam nadzieję, że nie, ale za każdym razem, jak odpalam kolejny kurs Michała, to widzę, że jeszcze wiele nauki jest przede mną. A wiesz, co w Excelu cenię sobie najbardziej? To, że do jednego efektu mogę dotrzeć na różne sposoby, co daje mi ogromną swobodę w działaniu i myśleniu. Trzymam kciuki za Twoją Excelową drogę. Dzięki za wysłuchanie.
Teraz Alina. Alina kibicuje mi od naprawdę dawna, głównie na Instagramie bardzo często reaguje na to, co wstawiam, czasami też to skomentuję, za co Alina, jeżeli słuchasz, jestem Ci oczywiście bardzo wdzięczny, co również wyrażam na Instagramie. Zobaczmy, co Excel dał Alinie.
Cześć, tu Alina, jedna z kursantek Michała. E, poproszona zostałam o odpowiedzenie na pytanie, ważne pytanie, co dała mi nauka Excela. A więc tak naprawdę nauka Excela dała mi bardzo dużo, ponieważ zawsze, odkąd pamiętam, w szkole Excel kojarzył mi się z tabelkami, z jakimś arkuszem i tak naprawdę niewiele o nim wiedziałam, dopóki nie poszłam do pracy. W pracy musiałam zderzyć się z rzeczywistością, w której ten Excel był bardzo pomocny. Wiele tematów, wiele projektów, wiele codziennych zadań było prowadzonych w Excelu, do którego trzeba było za, za, jakby zaeksportować dane z systemów. I tak naprawdę nauka Excela dała mi spokój, pewność siebie, opanowanie, a oraz oczywiście takie poukładanie sobie w głowie pewnych rzeczy. Z biegiem czasu nabrałam pewności i płynności w tym programie, nie tylko jeżeli chodzi o samego Excela zaawansowanego, ale również jego możliwości, takie jak tabele przestawne, jak Power Query, jak również makra, które pozwoliły nam, a przynajmniej mi w mojej zawodowej drodze, osiągnąć bardzo wiele. Po pierwsze, dzięki temu otrzymałam nowe obowiązki, nowe szanse i wyzwania zawodowe.
Jak na przykład udało się bardzo szybko przeprowadzić bardzo skomplikowaną analizę wycofania produktu z rynku, która normalnie zajmowała działowi analitycznemu kilka dni, nam w dziale, w którym pracowałam, zajęła zaledwie kilka godzin. A co jeszcze? Ucząc się Excela, tak naprawdę zaczęłam uczyć innych. Pokazywałam im prostszy sposób przechowywania dania, danych, nie taki jak dawniej to było popularne, czyli gdzieś na karteczkach, na papierze. I to pozwoliło na takie logiczne poukładanie sobie pewnych rzeczy, prowadzenie pewnych projektów. I tak naprawdę do dziś stosuję nawet Excela, a de facto Google Sheetsy, które Excelowi są bardzo bliskie, do prowadzenia swojej codziennej pracy, czyli tak zwanej to-do listy, która pozwala sprawdzać, w którym punkcie jest mój projekt, które tematy trzeba zrewidować. Więc Excel dał mi tak naprawdę bardzo dużo.
Przyszła pora na Artura. Z Arturem współpracujemy od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wydaliśmy wspólnie kurs Excel w jakości. Policz jakość. Zobaczmy, jak Excel pomógł Arturowi.
Michał wpadł na świetny pomysł, żeby w odcinku podcastu umieścić opinię na temat tego, co Excel i jego znajomość zmieniła i co nam dała w naszym życiu zawodowym. Ja bardzo chętnie się z tym podzielę. Nazywam się Artur Mydlarz. U mnie Excel dużo mi dał, dał mi dużą przewagę w pracy zawodowej, bo pracując w przemyśle, pracując jako inżynier jakości, musiałem wykonywać masę obliczeń i masę analiz związanych z niezgodnościami, z reklamacjami, z reklamacjami do dostawców, ale również z tematami związanymi choćby z zarządzaniem ludźmi później. I ten Excel się przydaje, bo dobra znajomość Excela, kurczę, daje duże, dużą przewagę, bo to narzędzie jest bardzo elastyczne. Jak się pozna wszystkie fajne funkcje, to w zasadzie tylko nas kreatywność ogranicza do tego, żeby dużą część pracy sobie zautomatyzować, jakoś zoptymalizować, ustawić te rzeczy powtarzalne, które robiliśmy właśnie w Excelu. Nawet nie trzeba znać makr czy V B A, oczywiście to łatwiej pomaga, ale sama dobra znajomość Excela to jest duża przewaga. I to mi właśnie dał ten Excel, dużą przewagę nad pozostałymi kolegami w pracy, co pozwoliło mi rozwinąć swoją karierę, szybciej awansować, zostać menadżerem, bo te rzeczy takie, które nie były kreatywne, które wymagały ode mnie czasu, ja sobie zleciłem tak jakby do Excela. I on je za mnie wykonywał, a ja mogłem się zająć innymi tematami, choćby nauką, choćby rzeczami kreatywnymi, choćby prowadzeniem projektów, które też w jakimś tam stopniu optymalizowałem za pomocą Excela. To mi dał Excel. A jaka funkcja w Excelu zmieniła u mnie najwięcej? Tabela przestawna. Powiem to wprost. Dzięki tabeli przestawnej byłem w stanie robić szybko dashboardy, wykresy, co jest bardzo ważne w korporacjach i, i automatycznie analizować różne warianty, różne korelacje pomiędzy zmiennymi, pomiędzy danymi, żeby weryfikować to na przykład, gdzie jest przyczyna źródłowa problemu. Tyle ode mnie. To dał mi Excel. Artur Mydlarz.
Kolejna Dominika. Dominik przez chwilę był administratorem konkurencyjnego fanpage'a. Nie przeszkadzało nam to w tym, abyśmy nadal mogli ze sobą rozmawiać. No i Dominik również jest moim kursantem. Zobaczmy, jak Excel pomógł Dominikowi.
Cześć, mam na imię Dominik i pracuję jako analityk. Excela zacząłem się uczyć już na pierwszym roku studiów. Dzięki tej znajomości otrzymałem pierwsze praktyki, a później już mając kompetencje w C V otrzymywałem kolejne prace na stanowisku stażysty, a później już analityka. Myślę, że Excel jest bardzo dobrą podstawą, jeśli w przyszłości chce się pracować z analizą danych. Uczy się tam podstawowych kompetencji z nią związanych, jak odpowiednia wizualizacja, porządkowanie swoich danych, oczyszczanie ich, praca na coraz większych zbiorach i w późniejszym okresie korzystanie z dodatków Business Intelligence pomagających zarządzać tymi zbiorami, automatyzacja. A gdy już umiemy Excela, możemy automatyzować pracę i usprawniać w mniejszych firmach, a później uczyć się innych narzędzi, które są potrzebne do analizy danych i przenosić na większe firmy i bardziej odpowiedzialne stanowiska swoje kompetencje. Gdyby nie Excel, ciężko byłoby mi zacząć pracę z analizą danych i teraz być analitykiem z kilkuletnim doświadczeniem. Polecam to narzędzie każdemu, kto myśli o przyszłości w analizie danych i jestem przekonany, że gdy już jego się nauczysz, będzie ci łatwo sprawnie uczyć się zarówno bardziej zaawansowanych narzędzi, jak i sprawnie rozwiązywać problemy z danymi w każdej firmie.
I już prawie na samym końcu Patryk. Patryk to człowiek, który wrzuca bardzo ciekawe materiały na grupie, chętnie się na nie udziela i pomaga. Poprosił mnie nawet zupełnie niedawno, abym podrzucał mu Excelowe zlecenia. No i chętnie to robię, bo Patryk jest naprawdę kompetentnym człowiekiem, jeżeli chodzi o Excela i tutaj jestem w stanie ręczyć za jego jakość. Zobaczmy, co Excel dał Patrykowi.
Nauka Excela dała mi przede wszystkim dużą pewność siebie i swobodę w obsłudze tego programu. Pracuję w nim już ponad trzy lata i zdobyte doświadczenia wykorzystuję w pomaganiu innym, tworząc dość skomplikowane pliki, albo też pomagam osobom w pracy. Mi na pewno dało też dużą oszczędność czasu poprzez automatyzację pewnych powtarzalnych czynności i zadania, które zajmowały mi kiedyś naprawdę dużo czasu, teraz potrafię zrealizować w ciągu kilku minut. Excel na pewno też ułatwia prowadzenie jakichś mało skomplikowanych baz danych, czy gromadzenia lub przetwarzania informacji, które później można przetworzyć i w jakiejś graficznej formie przedstawić.
No i na sam koniec zostawiłem samego siebie, a więc co Excel dał mnie? Przede wszystkim zwiększył moją pewność siebie w pracy etatowej. Jeżeli nie mogłem sobie poradzić na przykład z średnią znajomością języka angielskiego albo brakowało mi jakichś kompetencji w innych przestrzeniach, bardzo często Excel to rekompensował, no bo policzenie pewnych rzeczy nawet bezpośrednio na spotkaniach pozwalało odpowiadać na pytania, na które brakowało mi po prostu umiejętności w innych przestrzeniach, aby odpowiedzieć. Natomiast wiadomo, warto kształcić się tutaj szeroko. U mnie Excel stanowił taki fundament, taki bardzo duży plus i coś, co powodowało, że byłem rozpoznawalny we wszystkich firmach, w których dane było mi pracować. Przede wszystkim też wzrost pewności siebie wiązał się z wartością moich kompetencji na rynku pracy. Łatwiej zdecydowanie było mi zmienić pracę, łatwiej podróżowało mi się po kolejnych rozmowach kwalifikacyjnych, szukając innej firmy. Byłem w takim momencie w swoim życiu, dlatego że miałem taką, taki mocny, mocną zatokę, w której był, były moje kompetencje Excelowe, przez co zawsze mogłem do niej zawitać, tak trochę poetycko mówiąc. Oszczędzanie czasu mojego i moich pracowników to również było coś, co dał mi Excel i było to bardzo mile postrzegane przez innych, ale także i ja cieszyłem się, kiedy nie musiałem się stresować przed deadline'em. No i przede wszystkim wykonywanie plików, tworzenie rozwiązań, które pracowały dla mnie, a także dla zespołu, sprawiało mi olbrzymią radość. Jeżeli kiedyś stworzyłeś jakieś rozwiązanie w Excelu, to na pewno znasz to uczucie, kiedy pracowałeś nad czymś jakiś dłuższy czas i wreszcie wychodzi i działa. I część twojej pracy, którą wcześniej wykonywałeś manualnie, jest teraz zastąpiona automatyzacją Excela. To naprawdę jest fenomenalne uczucie. A więc to są te rzeczy, które dała mi nauka Excela, która dała, które dają mi do dzisiaj, dają mi te kompetencje, które posiadam, jeżeli chodzi o Excela. I jeszcze ciekawostka, umiejętność obsługi formuł czy narzędzi związanych z Excelem świetnie sprawdza się też w innych narzędziach.
Nie jeden do jeden, ale dużo można wyciągnąć, na przykład korzystając z narzędzi arkusza Google, czy takich już nieco bardziej nowoczesnych narzędzi jak Airtable czy DashDash. Bardzo dobrze sprawdzają się tam też kompetencje, które zdobywa się w Excelu, bo jakby nie było, te narzędzia są dość do siebie podobne, mimo że funkcjonalnościami się różnią. Jednak można tutaj znaleźć taką analogię. Jeżeli podobało Ci się to, co dla Ciebie przygotowałem w tym odcinku, w zasadzie nie tylko sam, bo również z gościnnymi występami tutaj osób, które chciały podzielić się swoją opinią, podziel się tym odcinkiem przynajmniej z jedną osobą. To był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk. Trzymaj się, hej!